Dopadła mnie lekka stagnacja formy. Poza tym, że mam problem z przełamaniem pewnych barier ciężarowych, jak sto dwadzieścia kilo w dipie, to chciałbym poprawić też swoje podciąganie, szczególnie tą górną fazę. Z nią miałem zawsze największy problem. Potrafiłem się podciągnąć z jakimś tam ciężarem rzędu siedemdziesiąt kilogramów, ale nigdy nie zatrzymałem się z brodą ponad drążkiem. Ona prze-, przekraczała ten drążek i od razu spadałem. To mój moment sił w tym, w tym właśnie pod koniec tego zakresu jest słaby i trzeba to poprawić. I żeby to wszystko zmienić, postanowiłem sobie zrobić taki challenge w formie poprawienia o jedno powtórzenie, e, pewnych ciężarów. I tak będą leciały dipsy ze sto jeden kilo. Mm, będę robił za chwilę podciągnięcia nachwytem i podchwytem z czterdzieści pięć kilo i w zależności od tego, jaki wynik wypadnie, to będę starał się to w ciągu najbliższego miesiąca poprawić o jedno chociaż powtórzenie. Zobaczymy, czy mi się to uda. Ten filmik ma być taką motywacją troszeczkę dla mnie, żeby to zrobić. Dobra, pierw lecę nachwyt, czterdzieści pięć kilo. Myślę, że więcej niż pięć razy w życiu nie zrobiłem, ale no zobaczymy. No, czułem, że nie ma sensu tego kontynuować. Szóste powtórzenie może i by weszło, ale na pewno nie w taki sposób, w jaki bym chciał, więc zaliczam sobie te pięć powtórzeń. Dobra, minęło parę minut. Czas na podchwyt. No, obstawiam, że przynajmniej jedno powtórzenie więcej powinno wejść. Mam nadzieję, że to zmęczenie nie będzie miało, e, większego tutaj teraz wpływu na ilość tych powtórzeń. Z trzy cztery minutki na pewno minęły, więc powinno być w miarę ok.
Ty na dole smutny więdniesz, po schodach lecę jak pocisk. Na kondycję działa świetnie, osiedle przy odchodzisz. Idę szybciej niż ty biegniesz, jakbym miał im pomóc podnieść. Zadyszka w oczach bledniesz, ziomek, odpocznij. Boli ciebie każdy hejt, ziomek, odpocznij. W dupie poprzewracał fame, dzbanie, odpocznij. Bez lizania sraki, maksimum szczerości. Nadal mnie to bawi, ziomek, nigdy nie mam dosyć. Boli ciebie każdy hejt, ziomek, odpocznij. W dupie poprzewracał fame, dzbanie, odpocznij. Bez lizania sraki.
Już nie nakurwiają.
No i tak jak myślałem, nieco lepiej, dwa powtórzenia więcej, czterdzieści pięć razy siedem. Co tu dużo mówić, no. Trzeba poprawić to, bo czterdzieści siedem i pół razy pięć w nachwycie to ja robiłem prawie dwa lata temu z Łukaszem. Także no jestem teraz troszeczkę cięższy, ale no nie jest to dobry wynik. Powinno tutaj latać przynajmniej z pięćdziesiąt pięć kilo na taką ilość powtórzeń. Dobra. To zobaczymy jeszcze. Wrzucę dipsy. Już wczoraj były robione. Także patrzcie, jak to wyszło. Jeszcze nie postanowiłem, jak <clears throat> dokonam tego, że poprawię to podciągnięcie, czy te dipsy o jedno powtórzenie. Ale prawdopodobnie w przypadku podciągania spróbuję zrobić to w ten sposób, że będę zbliżał się do maksymalnej ilości powtórzeń co kilka dni. Czyli zupełnie inaczej jak ćwiczyłem do tej pory. Zawsze tam zostawiałem sobie nawet do trzech czterech powtórzeń zapasu. Tym razem troszeczkę spróbuję zaskoczyć organizm i zbliżać się do jednego zera lub zera powtórzeń zapasu. A w przypadku dipsów jeszcze nie postanowiłem, zobaczymy. Oczywiście będę stosował różne obciążenia, czasem może sobie wrzucę jakieś negatywy. No zobaczymy. Mam nadzieję, że jeszcze przed końcem tego miesiąca uda się wszystko poprawić chociaż o jedno powtórzenie.